Haju, z tej strony Kamillo the Game. Wiem, że to było takie przywitanie takie koreańskie, takie chińskie, no ale no cóż, mam różne przywitania, nie ma takiego oryginalnego własnego, a tak mówię różnie. Będę mówił różnie. Więc witajcie w serii Brawl Stars, żadna to seria, tylko film. Więc zerknąłem na sklep, no i w końcu po nie wiem ilu, 3 chyba tygodniach, w końcu pojawił się Rock and Roll Mortis! No w końcu, tak długo czekania, no. Długo czekałem. Bo powiedziałem w tamtym filmie chyba Barleya, że kupię tą Skasję, ale pomyślałem, że słabsza jest. Więc lepszy jest rock and rollowy. Więc bez przedłużenia kupuję. Yes! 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 No skina do Mortisa! Jest! Jeszcze Star Power też jest. Nie wiem, czy już wam to wcześniej pokazałem, ale chyba wątpię, że pokazywałem wam, że mam This is a Star Power. Gra na Gem Grabie, bo Showdown jest słaba mapa na Mortisa. Nie polecam nim grać na tym Showdown. A to było te same Showdown co w tym. No, jak z widzem grałem. Dobra. To ale ten skin jest kozacki, ten fryzurę ma super. No nie, dostałem Piper. Myślę, że będzie przegrana.
I am a creature of the night.
No nie, Rosa! Mnie tak denerwuje ta Rosa.
I bring you the gift of darkness.
A Bull też coś rób, no. Bo dwie gwiazdki zagram.
No!
Dobra, jest. Rosa zabita. Okej. Crow to samo. Dobra, jest! Easy win!
Easy win. Yes! Star player! <laughs> Yes! Star player! <laughs> Jaki mam nick jeden? Jojo. Dobra, jest, nice. A jak skin jest przekozacki normalnie. Dobra, to już w tym filmie było na wszystko. Myślę, że się skin otworzy, ale dobra. To już w tym filmie było na wszystko. Lajkujcie, subskrybujcie. Piszcie w komentarzach. Klikajcie dzwoneczek, żeby przychodzili do was powiadomienia. I niech fryzura będzie z wami. Elo! Baju! To po koreańsku bardziej.